O kuźwa, dobra. Dobra, wystarczy tego. Jedyne słuszne rozwiązanie teraz to spalić ten karawan razem ze wszystkimi jego dowodami.
No spalić samochód, o czym ty mówisz?
Nie wiem, o czym kurwa ja mówię, nie wiem, nie, nie mam pojęcia. No to jest trochę niecodzienna sytuacja. Wiesz, no ten samochód, no cholera wie czyj, to dziecko, no nie moje. Nie wiem, nie wiem, to co się dzieje teraz to chyba nawet nie dzieje się naprawdę.
Słuchaj, jestem nauczycielem, mam rodzinę, dzieci, jestem jak najbardziej za dyskrecją, ale nie spalę z tobą karawanu!
Sam to zrobię.
Nie mogę ci pomóc.
Dzięki.
Jak to zamierzacie zrobić? No, bierzesz fretkę albo oswojonego szopa, polewasz z obu stron benzyną, zapalasz, wkładasz do środka, lubią przewody paliwowe.
Fredkę albo oswojonego szopa?
No nieoswojony, więcej problemów, nie da się polać benzyną.
O kuźwa, o kuźwa, cicho, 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 to mój, to mój.
Kto?
O kuźwa, Darianna.
No nie odbieraj!
To nie mogę, dzwoniłaś dwa razy. Cześć, kochanie. Cześć, słonko. Co, jak się masz, co? Tak, tak, wiem, wiem. No, zasięg jest tutaj koszmarny. No, to, to pewnie przez ten. Yy, zagajnik. Zagajnik dębowy, no, blokują sygnał, wiesz. Sygnał blokują, tak, no. No słuchaj, no to, to tutaj nieźle całkiem. Kulturka, spokój, cicho. Nieźle, no i miło. Oj, tutaj dużo, naprawdę bardzo dużo, dużo się tutaj uczę, wiesz, nowych odmian się uczę, roślin, wino, wino roślin się uczę odmian różnych, tak. I, i słuchaj, wiesz, no z chłopaczkami to my będziemy za chwilę sobie ten, traktorami jeździli po osiedlu.
O, ty, co to było?
Także wiesz, wiesz co, kotku, będę kończył już, no. Tak, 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 będziemy traktorami, tak, jeździli, no. Co to? To to, <laughs> wiesz, no traktory chyba, nie wiem, odpalają je chyba silnik.
O kurwa, mamy tu dziecko!
Tak, dziecko? Co, nie, nikt nie powiedział dziecko, czy, czy ktoś powiedział tutaj dziecko? Nie, no koza, koza tutaj, no, czy, skąd tutaj, kochanie, dziecko by się wzięło? No to jest przecież koza normalna, no wiesz, wieś, tak. No, proszę pana, czy może pan przyspieszyć ten traktor, żebyśmy mogli się stąd jak najszybciej wynosić?
No próbuj, ale nas zablokowali! Uspokójcie się, tutaj jest dziecko!
Dziecko kozy!
Kurwa, kurwa, ten koleś wyciągnął broń!
O kurwa, ja pierdolę, ja pierdolę, kurwa, jebią, kurwa!